Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Fallout trzy. Ja jestem Roland i zapraszam do oglądania. W poprzednim odcinku udało nam się zabić króla błotniaków i wykonać kolejną, kolejną część rozdziału z podręcznika przetrwania. Teraz zmierzamy do Tenpenny Tower, ale jeszcze wcześniej wbijemy do fabryki Robco. Ile mamy w ogóle hajsu, bo to też... O kurwa. Fuck. No to chyba sobie nie kupimy tego towarzysza. Gdyż nie mamy tyle pieniędzy. Dobra. Chociaż może się dogadamy z typem. Ale jak wbijemy do Tenpenny Tower, to się nadrobi. Więc... Spokojnie, ochłap. No i dobra. Ten miecz jest nawet całkiem, całkiem. O. Tu jak widać... Co tu się dzieje? A.
Co jest? Boisz się widoku własnej krwi?
No cześć.
Witam. Witaj, przybyszu. Jestem Joe Druciarz, główny dostawca części i usług z dziedziny robotyki na terenie pustkowi dystryktu Kolumbii.
I like to buy a robot.
Oczywiście, że chcesz, oczywiście. Cóż, tak się składa, że mam niezłą ofertę na tego Gatsiego zrobionego na zamówienie. I to nie jest jakiś tam pan Gatsi, to sierżant pełną gębą, a dokładniej sierżant R L trzy Duma General Atomics International. Sprzedawany wraz z jednostką sztucznej osobowości, więc zapewnia nie tylko doskonałą ochronę, ale też towarzystwo. I to wszystko za jedyne tysiąc kapsli. Hej, mówiłem, że to niezła oferta, ale pra- dlatego raczej mało chodliwy z niego towar, jeśli wiesz, co mam na myśli.
Dajesz pięćset.
To ostry targ, ale jeśli jeszcze raz obudzi mnie ta rzecz rozkręcająca balangę, to oszaleję. Prześlę ci tylko kody i dobijemy targu. Życzę tobie i sierżantowi wszystkiego najlepszego.
Masz coś na sel? Nic, dobra.
No elo. Cześć.
Witam, dowódco. Sierżant R L trzy, robot bojowy klasy Gutsy, zgłasza się na służbę.
Hmm, hmm, hmm. Dobra. Jak widzicie, mamy teraz dwóch towarzyszy. Ochłapa i sierżanta R L trzy. Ale po prostu Gutsy. Wow. What the fuck. Burza piaskowa, nie wiem, co to było. Dobra, a my się kierujemy. Boże, czemu mnie tak zlagowało? Mhm. Dobrze idę. No kolejny żebrak. Normalnie. Tenpenny Tower.
Możesz powiedzieć Tenpenniemu, że może mnie pocałować w zadek. Mamy mnóstwo kapsli. Wpuść mnie do cholery.
Ile razy musimy to przerabiać? Nie wejdziesz.
Jeśli będę musiał, to mogę tak stać przez cały dzień i wrzeszczeć na ciebie przez ten mikrofon.
Już ci mówiłem, że Tenpenny nie wpuszcza tu zombich.
Kogo do cholery nazywasz zombie?
Człowiekiem ni cholery nie jesteś. Ostatni raz mówię. Żywym trupom wstęp wzbroniony.
Nie potrafisz odróżnić mnie od dzikusa? Dobra. W takim razie pokażę ci osobiście tę cholerną różnicę. Tylko poczekaj, dostaniesz za swoje. Wszyscy dostaniecie.
Ej, czekaj, czekaj.
Hej! Na, na co się gapisz?
O kurwa.
Naprawdę nie mam teraz nastroju, więc zostaw.
Dobra, dobra, tylko mnie ciekawi... Tun, tun, tun. Tutaj? Kurde, ten robot bardzo ten... Hałasuje. O, tam jest, dobra. Haha, ale parkour. No, stacja Warrington. Tu będziemy mieli parę misji do roboty. Hmm.
Czyli nie tu. Szkoda. To może tutaj. Chwilę, chwilę. Mamy w notatkach... Ty, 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 ty. U. O. Ale mi pokaż. Kurwa, chuja widzę tutaj. To chyba tylko Waszyngton. Eee, to chuj. Dobra, spróbujemy się dostać przez... Tutaj tą zajezdnię. Bandyta. Gul czy bandyta? Gul. Bo stoi tak dziwnie. Dzień dobry. Dobra. Weź go zniszcz, zobaczymy jak ci pójdzie. No, całkiem ładnie. Nie powiem. Przydaje, przydaje się do czegoś. Dobra. My spadamy tutaj. Spróbujemy się dostać do innego miejsca. Mhm. O fuck, promieniowaniem, ale to tam takie niskie to nam praktycznie nic nie robi. Dobra. W łeb. No teraz. Normalnie chyba to by było niemożliwe, że mamy dwóch towarzyszy. Chociaż nie wiem jak to jest ochłapem, bo na przykład ochłap był, mógł być jako ten trzeci towarzysz. Ale mój ulubiony towarzysz, mojego ulubionego towarzysza jeszcze nie ma i na razie nie mamy nawet jak go odblokować. Ci co grali to już wiedzą pewnie o kogo mi chodzi. Pyk. No kurde, no nie trafiłeś, serio. A, niech, niech boty go rozwalą. Ale tu popatrzę, co tu może być fajnego. Nic. Bieda. Ogólnie bieda. Tędy? Kurde. Dużo tych tuneli. Nie lubię właśnie jak jest takie rozgałęzienie. Wolałbym iść prosto przed siebie. No ale cóż.
Nie, trochę do góry. Tak. To się przyda. To się nie przyda. Ogniwo fuzyjne chyba jest do karabinów plazmowych. Coś mi się tak kojarzy. O. Gul. Cyk. Dobra, teraz z tego. Dobra, ładnie, ładnie. Ciekawe, czy można go jakoś wyciszyć, bo już powoli... Oho, przynajmniej tam sobie tak warczy, a ten musi... Yeah, U S A, motherfucker. Dobra. Blue line. Chwila, chwila. Czy my stąd nie przyszliśmy? Mm, miejsce w klimat? Nie to. To nie, to nie, to nie. Dobra. Czyli jeszcze nie mamy w ogóle tego zadania. To po prostu prosto pójdziemy, będzie dobrze. Co najmniej powinno być dobrze. O, świecący gul. A myślałem, że nie ma w tej części świecących guli. Ale jak widać, się myliłem. A, rozwalam go nasi. Mamy fajny teraz firepower. Chociaż jeszcze by się przydał. Tak, jeden gość z karabinem. Ej, to tu... Nie, tu nie byliśmy. Ładnie, ładnie. Chwilę są... Znowu dwa... Te. A nie, to po prostu pewnie jedno się łączy w sąsiednim pokoju. O kurwa. To nie tak miało być. Chwila. Zrobimy sobie F dziewięć. Pójdziemy tam na dół. Kurde. Żeby to tak, aż taki zasięg miał.
Ból to jedynie słabość opuszczająca ciało.
A czy musimy strzelić bardziej w prawy róg? Tak? O kurwa.
Każdy dzień,
O co chodzi? O chuj chodzi! Dobra, ja się to mogę podpalić. Ja pierdolę.
każdy dzień jest nowym dniem na śmierć.
Chwilę. No, w sumie też walniemy laserem. Podpaliliśmy przynajmniej jednego, zawsze coś.
Zabić wszystkich, Bóg roz...
Uuu, makówka poszła. Tu jest porządek, tu jest porządek. Jest Stimpak. Stimpak zawsze może być. Tu jest dalej gaz. Dobra, reload.
Myślisz, że ukryjesz się przede... Fałszywy alarm, spocznijcie!
Co jest? Kogo wy widzicie? Aha. Dobra. Znowu Stimpak. Dużo mamy Stimpaków, więc jest dobrze. W sumie mamy jakąś kończynę uszkodzoną, czy coś takiego? Jak tu stoimy? A, hilniemy się, a co? Stać nas. Jeden w głowę. Jeden tak. A i proszę. The revolution starts here. Starts here.
Jeżeli nie schowasz broni, zacznę strzelać.
Ja do Roya Phillipsa.
Doprawdy? A on cię oczekuje? W takim razie biegnij. Nie jest mądrze kazać Royowi czekać. Ma ostry charakter. Uważaj na siebie.
No dobra, no elo. Jak widzicie, znaleźliśmy kryjówkę guli, a ten Roy to była ta postać w czerwonych włosach. Um, pewnie tutaj. Dobrze? Nie, nie dobrze. Czyli nie tu, ale tu.
Co ty tutaj robisz? To nie jest miejsce. Twój pogrzeb, twoja sprawa.
Potrafię się zadbać.
Pamiętaj tylko, że jeżeli umrzesz, umrzesz samotnie. Potem twoje truchło będzie gniło, póki nie przyjdzie jakiś szakal i cię nie zje.
Muszę już iść.
No to... Kurde. Czy, czy jakoś jest tu wejście? A, tu jest wejście, kurde. Nie widziałem. Nie wi... Dobrze idę. Czy... Co jest grane? Czy to już jest wyjście stąd? O. Roy Phillips.
Czego chcesz?
Co robisz tu na metra?
Czekamy na odpowiedni moment. Planujemy, przygotowujemy się. Tenpenny i ta jego aspirująca do elitarności banda nie zdoła nas wiecznie trzymać poza wieżą. Mamy swoje prawa. Jeżeli oni nie zechcą nam ich przyznać, ustalimy je siłą.
Ja wam pomogę. Dlatego, że na mnie wystawili kontrakt i teraz ja się na nich zemszczę.
Mam już plan. Myślą, że jestem potworem. Już ja im pokażę prawdziwe potwory. Naślemy na nich naszych dzikich braci, rozerwą wszystkich tych cholernych hipokrytów na strzępy. Cały problem w tym, jak przedostać się przez te cholerne drzwi ewakuacyjne w metrze. Bo widzisz, jest takie przejście ewakuacyjne, które prowadzi do piwnicy Tenpenny'ego, do tuneli metra. Musi istnieć jakiś sposób na otwarcie tego przejścia.
Hmm. Dobra, dajesz.
Teraz gadasz w moim języku. Dobra, oto plan. Zbiorę hordę dzikusów i będę na ciebie czekał przy tych drzwiach ewakuacyjnych. Ty znajdziesz sposób, żeby je otworzyć, a potem sobie usiądziemy i pooglądamy.
Dobra, to będzie fajne.
Owszem. Pamiętaj, poczekam, aż otworzysz te drzwi. Nie każ mi za długo czekać, maluchu.
No muszę iść.
Gdzie są te drzwi ewakuacyjne? Zią.
O, witaj. Jestem Bessie Lynn. Ty chyba nie powinieneś tu być. Rozmawiałeś z Rojem? Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Rojo!
Przychodząc bez zaproszenia, możesz sobie napytać kłopotów. O, to w porządku. Brak ci śmiałości? To mi nie przeszkadza. Wiesz, miło jest porozmawiać z kimś, kto cię wysłucha. Znowu mówię od rzeczy. Czasem tak robię, kiedy się zdenerwuję.
Dobra, no elo.
Zachowuj się.
Dobra, dobra. Map zadania. Tenpenny Tower. Mapa okolicy. Aha. To tutaj? Moment, pójdziemy sobie z nim po prostu. W jakim stanie jest nasz pancerz wspomagany, to mnie też ciekawi. Ło, panie.
Co jest? Nie przynosisz dobrych wiadomości, prawda?
Mm. Tam jest to wyjście ewakuacyjne? Chwilę, bo nie wiem, czy one mnie zaatakują, czy nie, więc na razie sobie się wstrzymamy. Ej, Roy, where are you? Roy!
Dobrze cię widzieć.
Czołem.
Co jest?
Aha, tędy.
Nie przynosisz dobrych wiadomości, prawda?
Nie, tutaj śpicie. Dobra, mniejsza, wejdziemy sobie po prostu. Tak prowadzi nas zadanie. A zadanie nas prowadzi do wyjścia przy tym... A, tutaj na górze.
Czołem.
Sorry, sorry, sorry. O. Więc idziemy tutaj, tak, tak. Dlaczego nie pomagamy Tenpenny'emu? No już wam w sumie powiedziałem, że tylko by od nas kasę, chci-, kasę chciał na przykład same wejście, bo że tam jest jakaś opłata i wystawi na nas kontrakt i to w sumie wszystko. Ja bym chciał dołączyć do Tenpenny'ego, to bym wysadził megatony, a tak to nie. Jest możliwość też dogadania się z Tenpennym, żeby pogodzić gule i zombiaki, ale po co? Lepiej wybić wszystkich ludzi Tenpenny'ego. Dobra.
Pomóż gulom dostać się do Tenpenny Tower. No to... Aha, czyli musimy od tej głównej strony wejść. Rozumiem. Dobra. Czyli tutaj, tak? Tak. Zapiszemy sobie. Open the door.
Chyba kazałem ci wypierdalać. Tenpenny nie chce twoich pieprzonych kapsli, a ja nie chcę pieprzonego bólu głowy. Po raz ostatni. Zabieraj swoją wstrętną, gnijącą mordę gula z terenu pana Tenpennego.
Tak traktujecie wszystkich gości?
Co? Nie, tylko te cholerne gule. Przepraszam, myślałem, że jesteś jednym z nich. Gul czy nie, muszę cię poinformować, że znajdujesz się na terenie należącym do Alistera Tenpennego. Wstęp tylko dla mieszkańców i w oficjalnych interesach.
Yy, chcę się spotkać z Tenpennym.
<laughs> A to dobre. Co taki bogacz jak Tenpenny mógłby mieć wspólnego z takim szczurem pustynnym jak ty?
Ale mamy ten... Retorykę właśnie.
Chwileczkę, nie śpieszmy się. Jeśli Tenpennego interesuje to, co masz do powiedzenia, to dam ci szansę.
No elo.
Ale zazwyczaj to pan Berg zajmuje się jego interesami. Jeśli Tenpenny nie chce z tobą rozmawiać, lepiej daj mu spokój. Jeśli będziesz robić problemy panu Tenpennemu lub komukolwiek z mieszkańców, z radością użyję siły, żeby cię stąd wyprowadzić.
Chyba pan Berg nie żyje. Sam go zabiłem.
Rozumiemy się? Świetnie.
Dobra.
Witamy w Tenpenny Tower.
O, zamylił mnie.
Nie próbuj żadnych głupot.
No dobra, dobra. Nasz cel i tak jest inny. Mamy się dostać
Masz coś do powiedzenia?
w piwnicy. Ale to tak głupio trochę.
Masz na myśli pokój generatora? A co cię to do ciężkiej cholery obchodzi? To zamknięty teren. Jest awaryjne wejście do tuneli, wiesz, z czasów, kiedy spadły bomby.
Żywa ciekawość.
Odprowadzamy energię z sieci aglomeracji, żeby zasilać nasze generatory. Mam tylko jeden klucz i na pewno ci go nie pożyczę. Raz zgubiłem i musiałem zrobić nowy. Tenpenny mało mi głowy nie urwał, więc zapomnij.
Mhm. Jeszcze raz spróbujemy inaczej to pociągnąć.
Trzymaj się z
Hm. Wiecie co? Zrobimy to tak.
Łapać złodzieja!
Nope. Jaki złodziej? Ja nie złodziej.
Czołem!
Czołem, nie czołem. Znajdź mnie teraz szybko. Czemu mam wyjść?
Umieram z głodu.
Co tu się odpierdala? No już mam jego klucz. Dobra, mniejsza, otworzymy po prostu te drzwi. To są chyba te drzwi, o których mówił. Eee, czu, czu, czu. Fu, fu, fu. Jak otwiera się gdzie indziej. Dobra, wiecie co, już dwadzieścia sześć minut, co zobaczymy, jak to otworzyć w kolejnym odcinku. Dziękuję wam za, dziękuję wam za oglądanie i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Na razie.